Chcieliście Hot 16 Challenge, to macie Hot 16 Challenge. Szczerze mnie nikt nie nominował, oprócz w komentarzu widz mnie nominował, za co mu dziękuję. Jeszcze do tego tutaj zestawu dodam brzydką szesnastkę challenge, ponieważ to będzie takie zmiksowane, można powiedzieć. No to teraz zaczynamy, wjeżdżamy na beat. No to wjeżdżamy na beat. Świat się zmienił, chociaż ostatni raz to gadałem w ostatniej piosence. Chociaż teraz świat jest coraz lepszy, ale z pewnymi ograniczeniami. Ja wam do was mówię, że mam marzenia, chcę mieć słodkiego kotka, chcę jeździć szybkimi furami dopiero za 2 lata, jak się ten wirus skończy. A do tego zestawu szukam laski sobie, chociaż nie powinienem o tym mówić, ale nawijam non stop. Ponieważ chcę tego. Miałem na inne plany na 2020 rok. Miałem pojechać do Park of Poland, do najnowszego aquaparku w Polsce. Miałem jechać do Grecji, chociaż ostatni raz byłem 2 lata temu, ponieważ ostatnie słowo, które powiem, że walczę z ostrym cieniem mgły. Wy możecie też walczyć z ostrym cieniem mgły, wpłacacie siano, link w opisie, pomóżcie lekarzom, jak ktoś jest dobry, jak ktoś ma dobre serce. Do tego powiem wam teraz ostatnie słowo, nominacje. No to teraz nominacje dla Bloodisgo, Gregory Ory Ory i LJ'a Boxa. Jak się wam film podobał, dajcie lajka w górę, jak ktoś jest nowy na kanale, to niech zasubskrybuje mój kanał. Do widzenia, do następnego, cześć.